No, witejcie, moji roztōmili. Jŏ wōm powiym coś takigo z netu, z tego neca, kaj łażōm roztōmajte rzeczy. Dowiedzioł sie, że w jakimś szmatławcu, bo inaczyj gazety takij niy idzie nazwać, w keryj je puszczane do druku coś takigo, że Ślōnzoki sie, ô, niy majōm kindersztuby. Niyprŏwda, prawdziwe Ślōnzoki majōm kindersztuba. Co prŏwda, co je mocka miyszkańcōw, kerzy miyszkajōm na Wiyrchnim Ślōnsku i miyszkajōm w tak zwanym wojewōdztwie ślōnskim, kaj ino 48% to je Wiyrchni Ślōnsk, ale kaj indzij sōm postrzegani jako Ślōnzoki, pokazujōm sie w kurortach, pokazujōm sie w niykerych placach fest ôszkliwie. Ale to niy sōm prawdziwe Ślōnzoki. To sōm te Ślōnzoki wymyślōne. Wymyślōne przez Polokōw. A ta paniczka, co to pisze, to niy wiy, ô czym pisze. Bo jŏ wczoraj, przedwczoraj bōłech w takich hajmach, kaj miyszkŏ 99,9% Ślōnzokōw. I to niy je we Ameryce ani w richtig fajnych Niymcach, ino na Wiyrchnim Ślōnsku. Miyszkajōm tam same autochtōny. Jak ftoś niy wierzy, niych pojedzie do takigo hajmu, co sie nazywŏ Walce, i tam wszyscy gŏdajōm, tam wszyscy sōm ludźmi z kindersztubōm, zabrane gospodŏrze, niy ma chadziajstwa. No jedna chałupa chyba tam takõ widzioł, co była tak trocha chadziajsko. Ale wszyske richtig chałupy fest zabrane. I tam ich niy słyszoł, żeby ftoś jakoś po nocy larmowoł, żeby na drōdze sie zachowywoł tak, żeby mie było gańba za to, że je Ślōnzokym. Niy. Niych sie ta paniczka tam przejedzie. Tam je wiyncyj takich wiosek. Tam idzie ôbejrzeć niyjedno. W jednyj żech bōł, kaj gryfne muzeum prywatne. Ô Ślōnsku, ślōnske take muzeum Wiyrchnigo Ślōnska. Kaj mocka artefaktōw nojwyższyj klasy.
Niy byda podowoł kaj, żeby tam pierōńske złodzieje niy przijechali. Ale ci, co sie interesujōm historyjōm, to wiedzōm, kaj to je. I mogōm tam pojechać pooglōndać. Zachyncōm, żebyście pojechali pooglōndać. W Walce je agroturystyka. I to je richtig takŏ agroturystyka, jakij jŏ nikaj w Polsce niy widzioł. A nawet niy widzioł żech w inkszych placach na Ślōnsku. No, bo te agroturystyki, w kerych jŏ bōł tam w Gōrach Sowich, Izerskich czy pod tym Szklarskōm Porymbōm, no to niy sōm prowadzōne przez autochtōnōw, ino takich Ślōnzŏkōw w drugim abo dopiyro w trzecim pokolyniu. Po leku ôni sie robiōm Ślōnzŏkami, po leku nabywajōm te kindersztuby, no ale żeby mieć takõ agroturystyka jak w tych Walcach, to muszōm być duge pokolynia. I powiym wōm, poziōm jak w dobrym hotelu, a cyny jak w agroturystyce. Tak że jak tam bydziecie kej w tych ôkolicach, to zachyncōm, żebyście do tyj agroturystyki sie zawandrowali. Naprŏwdy werci sie, a i z tamtejszymi ludźmi sie pogŏdali, poszpacyrowali i ôbejrzeli, jak wyglōndajōm prawdziwe Ślōnzŏki, a niy te chachary, kere udŏwajōm, że sōm Ślōnzŏkami i nabyli tych polōnizmōw. Bo znōm takich, co nawet jak sōm Ślōnzŏkami, to nabrali tych polōnizmōw, <clears throat> kere używajōm zamiast przecinka. A ta motyka, co to napisała, to do mie je ôszkliwŏ na 100%. No to do juzaś, z Pōnbōczkiym.